Cześć i witajcie w kolejnym filmie na kanale Gabinet Informatyka. Tym razem temat, który zainteresuje fanów jabłka. Jako że ostatnio odbyła się konferencja Apple, na której zapowiedzieli nowe AirPodsy, to dzisiaj zobaczymy, czy aby na pewno są one nowe, czy może Apple sprzedaje odgrzewanego kotleta. Przekonamy się, czym różni się ta generacja słuchawek, jakie są ich zalety i wady oraz poznamy cenę. Od razu zachęcam Was do zostawienia suba i łapki w górę. Lecimy! Dla tych, którzy nie wiedzą, co to są AirPodsy, to śpieszę z wyjaśnieniem, a raczej z wizualizacją. Wyobraźcie sobie, że macie w uchu zwykłe białe słuchawki. Wyrwijcie z nich kabel, wstawcie logo nadgryzionego jabłka, a ich cena poszybuje z trzydziestu złotych na tysiąc złotych. Ale tak jak designem odbiegają od słowa ładne, tak trzeba je pochwalić za funkcjonalność i bezawaryjność. AirPods z pierwszej generacji działały na procesorze W jeden, który pozwalał na pięć godzin słuchania i dwie godziny rozmowy, a w piętnaście minut ładowania wydłużało czas słuchania o trzy godziny, a rozmowy o dodatkową godzinę. Zestaw czujników włączał i wyłączał słuchawki w zależności od tego, czy były w pudełku, czy w naszych uszach. Działo się to w pełni automatycznie. Mikrofon ulokowany był osobno w każdej słuchawce, dzięki czemu były funkcjonalne niezależnie od siebie. Jedno stuknięcie dawało nam możliwość przełączania między podłączonymi urządzeniami, a dwa stuknięcia aktywowały asystentkę Siri. Pudełko nie służyło tylko do trzymania w nich AirPodsów, jest to bezprzewodowa ładowarka z funkcją Quick Charge. A ile kosztuje ten luksus nieposiadania kabla? Między siedemset a osiemset złotych. A jaka jest ich realna wartość? Około sto złotych, a cena produkcji to zapewne dwa dolary w chińskich fabrykach. Skoro już wiemy, czym cechuje się pierwsza generacja, to przejdźmy do różnic, jakie dają nam AirPodsy dwójki. Zmienił się chip na H jeden, który zwiększył czas rozmowy do trzech godzin, a czas słuchania pozostał ten sam. piętnaście minut ładowania daje nam także trzy godziny słuchania, a jak w pierwszej generacji, lecz czas rozmowy zwiększył się do dwóch godzin. Jednym stuknięciem przełączamy między urządzeniami, dwoma wywołujemy Siri, lecz doszła jeszcze jedna możliwość, czyli aktywowania asystentki głosem. Pudełko zyskało diodę oraz możliwość indukcyjnego ładowania, a cena podskoczyła z siedmiuset na tysiąc złotych. I to wszystko, co się zmieniło. Można powiedzieć, że za dodatkowe trzysta złotych porozmawiamy o godzinę dłużej, wywołamy Siri głosem oraz nie będziemy potrzebować wkładać słuchawek do pudełka, by je naładować. Sami ocencie, czy jest to dobra inwestycja, czy zwykły odgrzewany kotlet i robienie ludzi w konia. Ach, te kochane Apple. Firma ta nie dała mi się zbytnio rozgadać, więc w tym filmie to wszystko. Dajcie łapkę w górę, by przebić te negatywne komentarze od fanów jabłka i zostawcie suba na kanale. Do następnego filmu. Na razie.